Dzień dobry, jest z nami Łukasz Zjawiński, nowy napastnik Dumy Stolicy. Cześć, Łukasz.
Witam, witam serdecznie.
Łukasz, przy Konwiktorskiej 6 jesteś już od kilku dni. Powiedz nam, jak przebiega Twój proces aklimatyzacji w nowym zespole.
Na pewno bardzo szybko, bo wielu chłopaków też znałem tutaj w szatni, więc o to się nie martwiłem do końca, ale na pewno też bardzo pracowicie, bo już mam za sobą gdzieś tam jakąś, powiedzmy, taką grę kontrolną między sobą. Nie była to jakaś tam, wiadomo, nie był to sparring, bo pierwszy gramy teraz już w sobotę z Wisłą Płock, ale na pewno gdzieś tam to było takie szybkie wprowadzenie, szybka aklimatyzacja też z chłopakami i myślę, że przebiega jak na ten moment bardzo dobrze.
Czy przed przyjściem tutaj na K6 konsultowałeś może to z którymś z chłopaków z szatni, jak to u nas wygląda?
Na pewno rozmawiałem z chłopakami tutaj z szatni, jak to wygląda w Polonii i nie ukrywam, no to też dla mnie było ważne, żeby się dowiedzieć czegoś o klubie więcej od środka, bo od zewnątrz wiem, wiadomo, też byłem tutaj w Warszawie przez parę lat i wiem, jak to wygląda, więc na pewno dopytywałem, chciałem się dowiedzieć, jak to wygląda w środku i się dowiedziałem wszystkiego.
Miałeś też przyjemność grać już tutaj przy K6 w zeszłym sezonie w barwach Lechii. Jak wspominasz tamto spotkanie?
Tak, tak. No na pewno było to bardzo ciężkie też dla nas spotkanie, bo tak jak mówiłem też wcześniej, Polonia stawiała bardzo dobre warunki w tym meczu i nie tylko tutaj, bo gdzieś w Gdańsku też było tylko 1-0 chyba, bodajże 1-0, więc no, nie były to łatwe mecze.
Dokładnie.
Tutaj w ostatniej minucie nasz bramkarz obronił karnego, więc można powiedzieć, że te mecze były na styku. Ale no tak, miałem okazję i wspominam to dobrze, no bo wygraliśmy, więc na pewno jest to jakiś dodatek do tego wszystkiego.
A słuchaj, czy mógłbyś nam zdradzić nutkę tajemnicy i opowiedzieć, jak wyglądał właśnie Twój transfer zza kulis?
Zza kulis, no nie ma tutaj jakichś, nie wiem, jakichś takich dodatkowych smaków. Po prostu gdzieś dowiedziałem się o tym, że Polonia się mną interesuje. Były też inne oferty oczywiście. Gdzieś potrzebowałem trochę czasu, żeby rozpatrzyć każdą z nich i koniec końców zdecydowałem się na Polonię i zobaczymy też w przyszłości, czy to będzie udana współpraca, czy nie, ale na ten moment wydaje mi się, że to była najlepsza opcja i z tego, co też rozmawiałem z ludźmi tutaj z klubu, no to na pewno też są jakieś cele wyznaczone na ten sezon i ja będę się ich trzymał, ja też mam swoje indywidualne, wiadome, ale jeśli drużyna będzie funkcjonować tak, jak chcemy, tak jak ja też sobie tak to wyobrażam i jak wyobrażają sobie tego trenerzy i ludzie z blisko klubu, no to na pewno też te cele indywidualne będą łatwiejsze do zrealizowania.
Łukasz, grasz na pozycji napastnika, w zeszłym sezonie 5 bramek na pierwszoligowych boiskach. W jaki sposób scharakteryzowałbyś właśnie swoją grę?
Wydaje mi się, że no właśnie te 5 bramek może to nie jest jakiś wybitny wynik, ale jak na te minuty, wydaje mi się, które otrzymywałem też gdzieś w Gdańsku, no to nie nazwałbym ich jakimiś bardzo złymi. Aczkolwiek też oczekuję od siebie dużo więcej, bo mogę powiedzieć, że jestem bardzo po prostu Nie tyle pewnym, ale jakby ufam swoim umiejętnościom i też stawiam sobie wysokie cele, też chcę strzelać więcej tych bramek, więc na pewno charakteryzuje mnie gdzieś ta siła i przede wszystkim siła i gra w szesnastce, bo jestem, wydaje mi się, typowym napastnikiem, nie jakimś takim fałszywym, który gdzieś schodzi bardzo nisko po piłkę, gdzieś zbiega w boczne sektory. Raczej jestem zawodnikiem, który bazuje na wykończeniu w polu karnym i tak bym się scharakteryzował. Na pewno jestem niezły w utrzymaniu piłki i też wydaje mi się, że gram bardzo dobrze głową. Tak samo takim atutem dodatkowym są obie nogi, że potrafię uderzyć z prawej i z lewej nogi, więc wydaje mi się, że to są takie cechy, które na pewno mi też w tym wszystkim pomagają na mojej pozycji.
Nowy sezon pierwszej ligi startuje już 19 lipca. Rozgrywki zaczynamy od domowego meczu ze Zniczem Pruszków. Powiedz nam, jakie masz cele indywidualne przed tym sezonem, a także i cele zespołowe.
Jakby cele indywidualne pozostawiam zawsze dla siebie, bo to jakby też nie do końca jest takie coś, że te cele są ruchome też dla mnie, no bo nie można też gdzieś zaprzątać sobie celami indywidualnymi tylko głowy, bo no nie oszukujmy się, na pierwszym miejscu są cele drużynowe i tego, żeby po prostu Polonia była jak najwyżej w tabeli. Uważam, że cel na ten sezon no to jest na pewno taki, żeby być w tej części górnej tabeli, a nie walczyć gdzieś o to, co walczyła Polonia w zeszłym sezonie, czyli takie heroiczna walka do końca o utrzymanie. Więc to są na pewno cele drużynowe, a dla mnie też te indywidualne, takie, które są też ważne, no to na pewno chcę grać jak najwięcej, przede wszystkim grać jak najwięcej, strzelać jak najwięcej bramek i pomóc drużynie, no bo nie oszukujmy się, że to drużyna kreuje jednostki, a nie jednostki drużynę, więc uważam, że jeśli będzie drużyna dobrze funkcjonować, to i ja, i inni zawodnicy będą się wyróżniać i będą spełniali swoje cele indywidualne.
Jednym z nieoderwalnych elementów każdego widowiska sportowego są kibice. Tak się składa, że od jakiegoś czasu trwa już sprzedaż karnetów, przedsprzedaż na sezon 24-25. Czy mógłbyś zachęcić fanów Czarnych Koszul do zakupu właśnie karnetów?
Polonia to jest klub taki warszawski, tutaj z tradycjami też zasługuje na to, żeby na tych trybunach pojawiało się jak najwięcej kibiców i zdecydowanie zachęcam do zakupów karnetów czy też biletów po prostu meczowych, żeby się na tych meczach tutaj stawiać na Konwiktorskiej, bo na pewno Wasze wsparcie będzie bardzo nam pomagało, a z naszej strony wydaje mi się, że w tym sezonie na pewno oddamy całe serce za to, żeby te wyniki były dużo lepsze niż w zeszłym sezonie. I mogę mówić tak naprawdę tylko za siebie w tym momencie, no ale na pewno też to gwarantuję, że ja jako nowy zawodnik też będę dawał z siebie wszystko i na pewno drużyna zrobi dokładnie to samo i tyle.
Dzięki, Łukasz, za rozmowę i życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo.